W filmie tym przedstawię podstawy programowania robota. W chwili obecnej mam podpięty sterownik poprzez Bluetooth. Widzimy, że do robota podpięte są dwa silniki, do portu B do, oraz do portu C. W momencie, gdy przekręcę silnik, widzimy, że pojawia się informacja zwrotna z czujnika obrotu, który jest zainstalowany w e, silniku. Mogę, klikając tutaj na literę, mogę go wyzerować. Klikając tutaj na obrazek silnika, mogę przełączyć wyświetlaną wartość na stopnie, obroty lub aktualną moc, która jest przekazywana na silnik. W celu zaprogramowania ruchu robota korzystamy z zielonej zakładki Action. I tak, pierwszy blok dotyczy silnika średniego. Teraz będziemy korzystać z silników dużych, więc biorę pierwszą ikonę. Co tutaj widzimy? Ważne jest, żeby ustawić odpowiedni port, który chcemy sterować. I tak, tutaj ikona ta, tego prędkościomierza symbolizuje nam tutaj zakładkę, gdzie wybieramy moc, z jaką ma działać silnik. Silnik może mieć ustawioną moc od zera do stu, ewentualnie od zera do minus stu. Wartości ujemne i dodatnie zmieniają kierunek obrotu silnika. Tutaj wybieramy w tej zakładce, jak długo ma działać silnik i w zależności od tego, co wybierzemy, czy wybierzemy, że sterujemy silnikiem przez odpowiednią ilość sekund, to wybieramy wtedy czas. Jeżeli wybieramy, że będziemy chcieli sterować silnikiem przez odpowiednią ilość obrotów liczoną w stopniach, to wybieramy tutaj on for degrees, ewentualnie on for rotation i używamy wtedy y, wartości pełnych obrotów. Można oczywiście wybrać też połówkę, na przykład jeden i pół i mamy wtedy taką wartość cząstkową. W, w przypadku średniego silnika wszystkie ustawienia są dokładnie takie same, różni się tylko ta ikona tutaj, rozróż-, która rozróżnia ten, te dwa silniki. W momencie, gdy chcemy sterować dwoma silnikami równocześnie, korzystamy tutaj z zakładki albo Move Steering, ewentualnie Move Tank. Są tutaj podobne ustawienia z tą różnicą, że tutaj wybieramy pary silników, parę silników, którą będziemy sterować. W przypadku Move Steering Ustawiamy wspólną moc dla nich i tym suwakiem możemy tylko rozdzielać moc między tymi silnikami, między stroną lewą i prawą. Proszę nie sugerować się tymi strzałkami, to nie oznacza, że nasz robot zakrę- zrobi zakręt dziewięćdziesiąt stopni. Jest to tylko takie graficzne zobrazowanie różnicy mocy między silnikami. Przy skrajnej tej wartości silniki obracają się w przeciwnym kierunku. Jest to przydatne w momencie, gdy chcemy zakręcać, natomiast wymaga to kilku prób, żeby dopracować, jak powinniśmy ustawiać tutaj parametr rozdziału mocy między silnikami oraz ilości obrotów, żeby wykonać odpowiedni skręt. W momencie, gdy zdecydujemy się na blok tutaj ten Move Tank, możemy dokładnie i precyzyjnie ustawić moc dla poszczególnych silników. To jest taka różnica między tymi dwoma blokami. Mamy też blok Display, w którym możemy wyświetlać tekst na, na ekranie. Możemy tutaj sobie napisać to, co chcemy, żeby nam się pojawiło na ekranie. Ewentualnie może to być kształt. Mamy dostępne linie, okrąg, prostokąt. Ewentualnie możemy posłużyć się biblioteką zdjęć, gdzie tutaj z tej zakładki wybieramy zdję- yy, zdjęcia, które nas interesują, na przykład jakieś takie minki. No, jest tego dość sporo, w wolnym czasie można sobie to poprzeglądać i wybrać odpowiednie sterowanie do, odpowiedni rysunek do naszego robota. Możemy też generować dźwięki, albo są to dźwięki w postaci y, odpowiedniego słowa lub hasła lub jakiegoś dźwięku wybranego z biblioteki. Może to być ton określony w częstotliwościach oraz w czasie jego trwania. Tutaj mamy poziom głośności i na końcu możemy wybrać, czy następny element programu ma być wykonany po tym, jak dźwięk się zakończy, czy ma być już się zacząć równocześnie z tym jeszcze trwaniem dźwięku, czy dźwięk ma być powtarzany. Możemy też dźwięk wybrać tutaj w postaci odpowiedniej nuty. Na końcu tutaj w tej zakładce mamy jeszcze możliwość sterowania podświetleniem klawiatury, gdzie wybieramy, czy klawiatura ma być włącz-, wyłączona, włączona, na jaki kolor ma się świecić oraz czy ma się świecić światłem ciągłym, czy ma mrugać. I tak samo tu, jak widzimy, te bloki możemy łączyć ze sobą. To może teraz skasuję. Uruchomię ten program od razu. Proszę zobaczyć, tutaj w momencie, gdy silniki zaczynają się poruszać, to tutaj mamy informację zwrotną, że w którym kierunku się obracają. Jeszcze chciałem dodać, że tu na końcu jest taka ikona, gdzie zaznaczamy, czy po wykonaniu tej komendy silnik ma zostać zahamowany, czy ma się zatrzymać jakąś siłą rozpędu. Więc to są te dwie opcje jeszcze, które można wybrać. W momencie, gdy chcemy stworzyć bardziej skomplikowane programy, przyda nam się pętla. Pętla służy do powtarzania elementów, które się znajdują w jej wnętrzu i tu wybieramy rodzaj pętli. Może to być pętla nieskończona, możemy wybrać pętlę, która będzie wykonywana odpowiednią ilość razy. Yy, możemy też yy, tutaj jakąś pętlę czasową. Możemy też użyć czujników, yy, które yy, wyłączą tą pętlę, czyli po zaistnieniu danego zdarzenia pętla zostanie przerwana. Kolejną przydatną funkcją jest funkcja wait i ona zatrzymuje nam program i tak w najprostszej wersji jest to funkcja czasowa, gdzie ustalamy, na jaki czas nasz program zatrzyma się w tym miejscu. Możemy również wybrać, że nasz program będzie czekać na odpowiedni sygnał z czujnika i to możemy wykorzystać do detekcji na przykład przeszkód, gdzie możemy ustawić taką najprostszą wersję, czyli skorzystamy z czujnika dotyku, który mamy zaraz, o, touch sensor, i możemy sobie zaprogramować, na przykład tutaj mamy funkcję compare i state, czyli stan tego czujnika. Tutaj wybieramy, gdzie ten czujnik jest podpięty. Zaraz go podepnę do portu pierwszego. Może on być podpięty do dowolnego portu, bo tutaj sobie to możemy zmienić. Od razu widzimy tutaj na naszej tablicy, że pojawił nam się ten czujnik. Jak go nacisnę, zmienia stan. On teraz jest wciśnięty, teraz go puszczam, więc zmienia ten stan i tutaj możemy czekać na odpowiednie zdarzenie. Możemy yy, poczekać na to, aż ten czujnik zostanie puszczony, naciśnięty lub puszczony. Tak zwa-, to jest tak zwana funkcja bumped, czyli musi być wciśnięty i puszczony. W tym celu, żeby zrobić taką najprostszą detekcję przeszkody, zmieniam tutaj sposób działania silnika na on, czyli silnik będzie włączony, natomiast tutaj w tym miejscu będziemy czekać na to, aż nasz czujnik zostanie zatrzymany. Następnie dodam tutaj, yy, dodam kolejny silnik, znaczy kolejną ikonę sterowania silnika i tutaj wyłączymy nasz silnik i dodamy znowu yy, funkcję, także tu będziemy czekać na to, aż nasz przycisk zostanie puszczony. Czyli powinno to zadziałać tak, że silnik B zostanie uruchomiony, będzie on tak długo działać, dopóki nie wykryjemy, że został naciśnięty przycisk, czyli nasz robot się z czymś zderzył. Po usunięciu, znaczy po wykryciu zderzenia silnik się zatrzymuje i tutaj ta pętla nie wykona się, znaczy nie zacznie się od początku, dopóki ta przeszkoda nie zostanie usunięta. Zmienię tylko tutaj na pętlę Unlimited. Sprawdźmy działanie tego programu. Już go tutaj zaprogramuję. Słyszymy teraz, że silnik działa. Widzimy, że nasz program, tutaj jest, jest taki pasek, yy, który symbolizuje, że nasz program jest właśnie teraz w tej funkcji. Ja naciskam nasz przycisk. Widzimy, że cały czas jest on wciśnięty i tutaj w tej funkcji nasz program czeka na kolejne zdarzenie, czyli aż czujnik zostanie puszczony. W momencie, gdy ja ten czujnik puszczę, pętla wykonuje się ponownie, no i wszystko dzieje się od początku.
Innym sposobem wykry- wykrycia przeszkody może być podpięcie czujnika odległości. Teraz widzimy tutaj, że do portu pierwszego podpiąłem czujnik odległości. Wykrywa on przeszkody w, i mierzy tą wartość w centymetrach. W momencie, gdy teraz tutaj przyłożę rękę, to te wartości się zmieniają. Tu widzimy teraz pojawił się wykrzyknik, gdyż w porcie pierwszym nie ma już czujnika dotyku. Zmienię to na ultrasonic sensor i tutaj dam sobie dystans, żeby będziemy czekać na odpowiednie zdarzenie. Tu możemy sobie ustawić odpowiednią funkcję, czyli będziemy czekać, aż na przykład nasz robot podjedzie trzydzieści centymetrów do przeszkody, natomiast tu zrobimy sobie na odwrót, że dopiero gdy będziemy mieć przed sobą więcej niż trzydzieści centymetrów, to ta pętla wykona się ponownie. Sprawdźmy, jak to będzie działać. Sobie ustawię robota. Zaprogramowałem. Widzimy, że teraz prawie dwa metry mamy przestrzeni przed sobą. W momencie, gdy przyłożę rękę, widzimy, że teraz mamy około pięć centymetrów odległości do przeszkody, więc jesteśmy zatrzymani. Teraz powoli będę rękę... O, pojawił nam się tam na chwilkę odczyt większy niż trzydzieści centymetrów i wszystko ruszyło z powrotem. Więc y, tych dwóch czujników możemy, y, te dwa czujniki możemy wykorzystywać do y, detekcji przeszkód. Mamy jeszcze ciekawy czujnik, sobie tu zatrzymam tego robota. Jest to czujnik kolorów. Teraz widzimy, że tutaj mam czujnik kolorów. Zmienię sobie tutaj na przykład, że będę wykrywać odpowiednie kolory. Tu możemy mieć na przykład kolor czerwony, czyli no mam akurat koło siebie takie klocki, yy, gdzie Tu będziemy czekać na wykrycie przez czujnik koloru czerwonego, natomiast tu jeżeli wykryjemy niebieski, to powinno nam to yy, przejść przez, przez tą funkcję i zacząć się wszystko od początku. Zobaczymy, czy te klocki, które ja mam, to odpowiadają kolorom, które zostały tutaj przypisane. Czyli teraz nam silnik działa. Przykładam do czerwonego klocka. Tu widzimy, pojawiła się yy, wartość pięć, czyli kolor czerwony. Czekamy na wartość dwa. Przełączam się teraz na kolor yy, niebieski. No, mam dwa takie klocki koło siebie. Widać, że ten kolor jest wykrywany i yy, tutaj ta funkcja nam się dość dobrze sprawdza. No, jak mamy kolorową podłogę, możemy sobie to wykorzystać. Ciekawą jeszcze funkcją jest tak zwany switch, czyli pomaga on nam podejmować decyzje w momencie, gdy to sobie wyciągnę te bloki na chwileczkę. Tu podobnie jak w funkcji wait możemy użyć wartości z czujników, mogą też to być jakieś wartości tutaj logiczne. No, najprościej na przykładzie czujnika dotyku. Podepnę sobie czujnik dotyku. Widzimy, że jest on podpięty do portu pierwszego, więc tutaj zmienię na port pierwszy. I teraz tak, że w momencie, gdy guzik jest wciśnięty, wykonuje nam się górna gałąź, w momencie, gdy jest niewciśnięty, dolna. Więc może tu damy, żeby silnik działał, natomiast normalnie powinien być zatrzymany. Czyli uruchomię sobie. Widzimy teraz, że działa dolna gałąź, gdyż czujnik nie jest naciśnięty. Spróbuję go teraz nacisnąć i przechodzimy do górnej gałęzi. W momencie, gdy puszczę ten czujnik, silnik się zatrzyma. No to możemy sobie zmienić na przykład na czujnik odległości. Tu dać taki warunek. Zmienię sobie ten czujnik zaraz i dać, yy, przede wszystkim zmienię port, zatrzymam program. Yy, I teraz tak, gdy Widzimy tutaj, gdy ta wartość jest akurat większa niż pięćdziesiąt centymetrów, działa nam dolna gałąź. Gdy to wyrażenie będzie prawdą, czy ja tu przyłożę rękę, uruchamia nam się górna gałąź programu i tu też też możemy wykorzystywać do podejmowania decyzji. Możemy zastosować czujnik koloru. Tu mamy trochę więcej możliwości, gdyż przy pomocy tego plusa możemy dodać trochę tych gałęzi. Tutaj wybrać różne kolory. Przy każdym kolorze może być trochę inne zachowanie i przy pomocy takiej konstrukcji możemy podejmować różne decyzje w zależności od wykrywanego koloru. Zatrzymam ten program, gdyż nawet czujnika koloru nie mam podpiętego. Jeżeli chodzi o takie podstawy tutaj w programowaniu, to, to by było na tyle, natomiast no na pewno to wymaga trochę ćwiczeń i praktyki, żeby wykorzystać te bloki przy tworzeniu zadań dla, dla uczniów.